Jesteśmy częścią wspólnoty.
Ale suwerenną częścią, pani poseł.
Przypomnę, pan redaktor o tym wspomniał, 19 lat jesteśmy w Unii Europejskiej, która dała nam ogromny potencjał. 19 lat potężnych inwestycji, przypomnę, 200 ponad 50 miliardów euro. Każda gmina, każda najmniejsza miejscowość, miasto i miasteczko jest naznaczone inwestycjami Unii Europejskiej.
Ale też woli pani poseł ingerować w nasze suwerenne sprawy, w sprawy wymiaru sprawiedliwości, lasów i tak dalej, i tak dalej.
Panie redaktorze, narracja ingerowania w naszą suwerenność jest narracją typowo promowaną przez solidarną czy suwerenną Polskę, jakkolwiek ona dzisiaj się będzie nazywać, pana Ziobro, czy też całą formację Prawa i Sprawiedliwości. Ja się absolutnie z tym nie zgadzam. Wspólnota Europejska dała nam ogromne możliwości. Przypomnijmy, 70% osób uczestniczących w referendum zaakceptowało, poparło naszą akcesję do Unii Europejskiej. I dzisiaj mówienie o tym, że Unia Europejska jest naszym wrogiem, że Unia Europejska przykłada nam, ale pan premier Morawiecki
Ale nikt nie mówi, że Unia jest wrogiem, przynajmniej ja takiej wypowiedzi po stronie Prawa i Sprawiedliwości nie słyszę.
powiedział, że Unia Europejska przykłada nam pistolet do skroni. No to są takie słowa i wyrazy pokazujące dezaprobatę odnośnie zasad, reguł obowiązujących w Unii Europejskiej.
Pani poseł, ale fakty są też nieubłagane.